Cześć, z tej strony Wojtek, a wy jesteście na kanale Alis Games. W zeszłym tygodniu był materiał o Never Going Home i o tych sytuacjach, które mogły się, znaczy które się wydarzyły, albo o których mówi się, że się wydarzyły dotyczące pierwszej wojny światowej i które w moim odczuciu pasowały jako zahaczki do sesji Never Going Home. Jako że lada dzień, no może nie lada dzień, ale za niedługo wychodzi ACHTUNG CTHULHU, to postanowiłem zrobić podobny materiał na temat drugiej wojny światowej. Na temat drugiej wojny światowej jest dużo więcej materiałów, więc tak naprawdę to, co dzisiaj przygotowałem, to, co wybrałem, to jest tak naprawdę ułamek. Ułamek wiedzy, ułamek możliwości tego, co dostarcza nam internet. Na samym YouTubie jest milion filmów, no może przesadzam, że milion, ale jest wiele filmów w, w stylu dwadzieścia największych tajemnic Rzeszy, dwadzieścia rzeczy, których nie powinniśmy wiedzieć po wojnie, dwadzieścia zjawisk paranormalnych z wojny. Więc ja wybrałem sobie takie, które nie do końca dałoby się wytłumaczyć istnieniem y, mitologii Cthulhu, choć pewnie wszystko da się wytłumaczyć, ale takie, które najbardziej mi się spodobały. Ale nim przejdziemy do filmu, przypomnę wam o naszych promkach, które cały czas się gdzieś tutaj wyświetlają. No i najważniejsze, w momencie, kiedy ten film wskakuje na YouTube'a, to wy już wiecie, że fizyczna wersja Łowcy jest już u nas. I za niedługo zacznie się pakowanie, rozsyłanie i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście u Łowcy wraz z ekranem narratora. Ale żeby nie przeciągać, bo akurat te filmy wychodzą w miarę długie, a szkoda waszego czasu na słuchanie o promkach i innych rzeczach, skoro one się i tak wyświetlają, to zapraszam was do wysłuchania dzisiejszego materiału. Materiał, tak jak mówię, jest pod kątem, przygotowałem go pod kątem ACHTUNG CTHULHU, ale jak najbardziej możemy go wykorzystać w Never Going Home, możemy go wykorzystać w Na Tropie Cthulhu i pewnie w paru innych grach, które wydajemy też. Zapraszam. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku został odkryty grobowiec Tutenchamona, jeśli dobrze mówię. To król, tudzież faraon, faraon egipski. Jednym z artefaktów, który został znaleziony, były trąby. Trąbów, trąb użyto potem kilka razy, między innymi podczas wykonywania jakichś materiałów dla telewizji czy, czy innych tych, i zawsze wydarzały się jakieś, i zawsze wydarzyły się jakieś rzeczy. A skoro Niemcy, skoro naziści pojawiali się w Afryce, to na pewno było tam więcej takich artefaktów, mogło być też więcej, więcej trąb. Więc pomysłem zaczerpniętym z tego, z tej opowieści jest to, zresztą trąb użyto w trzydziestym dziewiątym i podobno właśnie dlatego wybuchła druga wojna światowa, więc czemu nie wrzucić kolejnego takiego artefaktu? Trąby, jakieś inne urządzenie, urządzenie, jakiś instrument muzyczny, którego jeżeli użyjemy, to w najbliższym czasie wydarzy się coś złego. Niech drużyna naszych agentów dostanie coś takiego do swojego władanie, ma zadanie to odbić albo przetransportować do jakiegoś miejsca. Wydaje mi się, że jest to fajny motyw, a też w jakiś sposób zaczerpnięty, no powiedzmy historycznie. Generalnie głównie będziemy tutaj się skupiać na artefaktach, gdyż wydaje mi się, że to jest najciekawsze.
podczas drugiej wojny światowej, gdyż naziści i sam Hitler mieli tą zajawkę na punkcie okultyzmu i innych tego typu dziwnych, paranormalnych rzeczy. Następnym motywem, o którym sobie opowiemy, jest sytuacja pana Neila Packera. To jest e, kolekcjoner sprzętu powojennego, a potem z czasem stał się kolekcjonerem opętanego sprzętu powojennego. E, materiał, który znalazłem, opowiada o wózku, o wózku inwalidzkim, który podobno, gdy na niego siadałeś, powodował, że odczuwałeś ból i cierpienie wszystkich e, pacjentów, wszystkich osób, które wcześniej go używały. Motyw wydaje mi się o tyle fajny, że można tam włożyć dużo więcej przedmiotów, na przykład hełm, dajmy na to, nazistowskiego żołnierza, który będzie dawał jakieś uczucia albo jego myśli. Wydaje mi się, że jest to też kolejny fajny artefakt, który możemy wsadzić do naszej opowieści. Ale odłóżmy na chwilę artefakty i przenieśmy się gdzieś bliżej. Przenieśmy się gdzieś do Polski, a dokładnie na Śląsk. Przenieśmy się do tak zwanej łapki na muchy Hitlera. Co to było? Niektórzy nazywają to nawet Stonehenge Hitlera. Co to było? Tak naprawdę nikt nie wie. Niestety ze względu na prawa autorskie nie mogę wam tu wkleić zdjęcia. A i też nie chciało mi się tam specjalnie jechać, mimo że to dość niedaleko. Coś to przypominało Stonehenge, to coś to przypominało no właśnie jakąś dziwną budowlę. I tak naprawdę wojna skończyła się zbyt szybko, choć nie skończyła się szybko, ale nie wiemy, do czego to miało służyć. Jedni mówią, że właśnie miało to być Stonehenge, miały być tam odprawiane różne dziwne rytuały, ale inni twierdzą, że miał to być lądownik dla spodków przypominających U F O, które miały być kolejną bronią nazistów, albo przygotowane jako lądowisko dla istot z niebios. Istotami z niebios są na przykład Mi-Go, więc może ma to jakieś powiązanie z tą sytuacją. A teraz pomówmy sobie o przewidywaniu przyszłości. Nie wiem, czy wiecie, ale przed atakiem na Pearl Harbor w gazecie ukazała się reklama, która mówiła o tym, żeby no najlepiej czas spędzać w schronie i grać w grę Deadly Double, jeśli dobrze pamiętam. A na obrazku z reklamy były postacie, które grają w grę, to była gra kościana, rzucają kośćmi i na kości wypadają cyfry dwunasty i siódmy, a w zasadzie dwanaście i siedem, czyli data ataku na Pearl Harbor. Generalnie gra nigdy się nie ukazała, a umówmy się, w tamtych czasach chyba nie robili kości nastościennych. W związku z czym albo ktoś, albo coś chciało ostrzec Amerykanów przed tym atakiem. Moja propozycja odnośnie do sesji jest tutaj magiczna gazeta lub inny przedmiot, który będzie przepowiadał przyszłość. Był kiedyś taki serial, już nie pamiętam jak on się nazywał, że bohater tego serialu codziennie rano otrzymywał gazetę, która mówiła o tym, co się, tak jakby gazetę z dnia następnego. I on, otrzymując tę gazetę, musiał zapobiec złym wydarzeniom, które były w niej opisane. Więc jest to kolejny jakiś taki pomysł. Może niech znajdą drukarnię, którą, której będzie trzeba bronić, albo prasę drukarską, którą będzie trzeba wywieźć, która właśnie przekazuje takie informacje. A chcecie iść naprawdę grubo i po bandzie i chcecie, żeby wasi agenci mieli okazję porwać albo zlikwidować nikogo innego jak Himmlera? Nic prostszego. Himmler szukał świętego Grala. Twierdzono, że jest on w pewnym opactwie w Hiszpanii, a jednak rozciągnięcie się tak daleko od, od głównych struktur wojsk nazistowskich jest dobrym miejscem na atak. Udał się on do tego opactwa, by właśnie stamtąd zabrać Grala, ale oczywiście się to nie powiodło. Więc wydaje mi się, że takie wystawienie go, takie informacje mogą być, mogą być dobrym motywem do tego, żeby uderzyć go i, i go porwać. A jeżeli im się go już uda porwać, a potem jeszcze go stwierdzi, że nie no, prze-, przegiąłem, to niech to będzie jego sobowtór. Przecież ważne osoby, czy to w Rzeszy, czy w innych miejscach, miały swoich sobowtórów. Sam, e, jak on się nazywał? Premier Wielkiej Brytanii, teraz mi wypadło, e, teraz mi wypadło z głowy, no to Churchill. Sam miał kilku sobowtórów. Nawet film i książka, mm, jedna z moich ulubionych odnośnie drugiej wojny światowej, Orzeł wylądował, opowiada o misji jego porwania. Więc jak najbardziej wykorzystanie Grala, wykorzystanie jego wyprawy do Grala, po Grala przeciwko niemu jest jak najbardziej fajnym pomysłem. Do tego jeszcze wrzucę, że Hitler szukał włóczni, którą przebito, którą przebito Jezusa na krzyżu, ale tutaj już jakoś specjalnie nie mam pomysłu na to, jak to wykorzystać, poza tym, że można dać tą włócznię we władanie drużynie, ale wydaje mi się, że teoretycznie może to być zbyt potężny przedmiot na to, żeby trafiło w ręce naszych agentów. No dobra, a nasi agenci nie cały czas są w polu, nie cały czas są w terenie, nie cały czas działają, więc baza Baltra w Ekwadorze na pewno będzie ciekawym miejscem na to, żeby odpocząć. Ciekawym, gdyby nie to, że jest nawiedzana. Pewien amerykański żołnierz spotykał się z tamtejszą kobietą i gdy odkrył, że ona jest niewierna, to ku kłótni zrzucił ją ze skarpy do wody i niefortunnie w ten sposób, że jej głowa zahaczyła o coś i doszło do dekapitacji. Straciła głowę w sposób dosłowny. Kobieta podobno pojawia się i teraz w formie ducha uwodzi, zwodzi żołnierzy, nie tylko amerykańskich, zaciąga ich na ten klif i zrzuca. Myślę, że Tego rodzaju śledztwo może być ciekawym przerywnikiem pomiędzy naparzaniem do nazistów z y, Thompsona, a też może być ciekawym pomysłem do przygód w innych naszych systemach, takich jak na przykład na tropie Cthulhu. pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w pewnym brytyjskim lesie o północy spotyka się grupa czarownic, by użyć swoich mocy, by przekląć Hitlera, by zablokować jego umysł, przyczynić się do jego upadku. Jest to wydarzenie, które jest wspominane, więc może miało miejsce. Czy miało to wpływ naprawdę na przebieg wojny? Pewnie nigdy się nie dowiemy. Ale na pewno jest to fajny motyw do wykorzystania w naszych przygodach. Dlaczego? Ano dlatego, że po pierwsze, i wydaje mi się, że on jest bardzo rozbudowywalny, jeśli tak można powiedzieć, ano pierwszy pomysł jest taki, że nasi agenci mogą nawiązać z nimi kontakt, żeby uzyskać od nich jakieś informacje na temat mitów. Skoro są wiedźmami, znają się na okultyzmie, skoro w jakiś tam sposób czarują, znają się na, znają się na tym, wydaje mi się, że mogą udzielić pomocy naszym bohaterom. Dodatkowo może naziści się o tym dowiedzieli i trzeba je ochronić. A może porwali jedną z nich i trzeba ją przerzucić z Europy z powrotem do Wielkiej Brytanii. Więc pomysłów jest od groma. Ale lećmy dalej. Teraz przejdźmy się do Góry Sowich i coś, co było na topie dość niedawno. Pamiętacie nazistowski pociąg pełen złota? No, generalnie temat do niedawna dość głośny, ale temat, o którym się mówi. Więc czemu by nie włożyć go w nasze przygody? I teraz pytanie, co się stało z pociągiem, którym Niemcy wypakowali, który został wypakowany pełen złotem i ruszył w kierunku Berlina? Może został gdzieś ukryty po drodze jako emerytura dla przyszłych nazistów, a może nie dojechał tam nigdy, bo właśnie stoją za tym nasi agenci, którzy zabezpieczyli to złoto i w jakiś sposób transportowali je gdzie indziej. Mało ważne. Ważne jest to, że Złoty Pociąg jest ciekawą historią z wieloma motywami na wiele wspaniałych opowieści. No bo wszystko mogło się stać z tym złotem i to złoto mogło posłużyć do wszystkiego. Mimo że do końca wojny w tamtym momencie jeszcze troszkę zostało. Teraz posłuchajcie o tym, bo to jest naprawdę dobre. Armia Duchów. Armia Duchów to jednostka, w której mm, zatrudnieni byli aktorzy, artyści i inne osoby, które na pierwszy rzut oka mogły być mało przydatne w armii. Jasne, podczas wojny w niej służył każdy, ale ich ściągnięto tam ze względu na ich specyficzne zdolności. Wyobraźcie sobie, że tworzono nadmuchiwane czołgi, samoloty i inne rzeczy. Tak naprawdę nawet manekiny. No nie manekiny, ale takie Nadmuchiwanych spadochroniarzy. O tak, wydaje mi się, że będzie najlepsze rozwiązanie. I wielokrotnie w ten sposób oszukiwano zwiad i lotnictwo wroga, gdyż rozwijano tą nadmuchiwaną armię w pewnym miejscu, atakowano od innego miejsca. Świetny pomysł, nawet w filmie, kurde, jak ten film się nazywał? Igła. To jest Donaldem Sutherlandem, kolejny film na temat drugiej wojny światowej, który wam polecam. Był tam właśnie motyw tego, ona akurat nie była nadmuchiwana, ale tam właśnie główny bohater jest agentem wywiadu mm, nazistowskiego i on właśnie ujawnia taki, że to, do czego się dostał, to nie jest tak naprawdę lotnisko, tylko to jest, to są atrapy. Ale mniejsza o to, jak to wykorzystać w naszej, jak to wykorzystać w naszej przygodzie. Przede wszystkim jako swego rodzaju można to taką dywersję wykorzystać, jeżeli nasi agenci mają gdzieś skakać, to samolot leci, najpierw rozrzuca tych dmuchanych, dajmy na to, mm, spadochroniarzy, którzy odwracają uwagę nazistów, a nasi bohaterowie lądują sobie bezpiecznie. A może nasi bohaterowie muszą dostać się w jakieś miejsce, każdy z nich w plecaku ma dwa nadmuchiwane czołgi, musi je nadmuchać, zostawić w jakimś miejscu i doprowadzić, poprowadzić atak w zupełnie innym, powodując to, że wrogowie skupią się na tym, że ej, zbliża się dywizja czołgów do nas. No może nie dywizja, bo to za mało, ale oddział pluton czołgów, więc to na pewno, na pewno spowoduje, że naziści nie będą mogli spać spokojnie. Teraz będzie mniej epicko. Opowiem wam o Annie Frank. Była to Żydówka, która w związku z tym, co się działo w Niemczech, uciekła do teoretycznie bezpiecznej Holandii. Tam dość długo ukrywała się wraz z rodziną, ale ktoś ich wydał. Trafiła do obozu koncentracyjnego, gdzie zmarła. Smutne, ale jest to los wielu osób podczas żyjących w czasach drugiej wojny światowej. Ale nie na tym chciałem się skupić. Chciałem się skupić na jej pamiętniku. I pamiętnik, który w niektórych krajach w dniach dzisiejszych jest lekturą. Opowiada on o tym życiu w ukrywaniu się. Opowiada on o tym, co ona przeżywała, o jej odczuciach, więc jest w pewnym sensie reliktem w trochę inny sposób niż Graal czy włócznia, ale na pewno ważnym przedmiotem. Myślę, że powodowanie, że nasi bohaterowie, nasi agenci uratują Annę Frank, no, nie jest dobrym pomysłem, ale dobrym pomysłem jest wejście w posiadanie jej pamiętnika. Szczególnie w momencie, kiedy nasi agenci są, że tak powiem, w sytuacji przypartej do muru pod kątem nie możemy więcej nieść, musimy się szybko ewakuować, a tutaj trafia im to w ręce.
Czy zabiorą to, zabiorą to w bezpieczne miejsce na Wyspy Brytyjskie, czy do innego, czy do innego bezpiecznego punktu? Czy porzucą to i tak naprawdę współcześni ludzie przez ich działania nigdy się nie dowiedzą, co przeżyła mała Anna Frank. Wydaje mi się, że to takie ciekawa odskocznia, odskocznia, która może być takim trochę moralnym wyborem, czymś innym niż zwykłe, tak jak mówię, napierdzielanie z karabinów do nazistów i potworów z głębi, więc do rozważenia, drodzy mistrzowie gry. W dwudziestym trzecim roku Adolf Hitler, kiedy jeszcze nie był u władzy, jego narodowi socjaliści starli się w Monachium, chyba w Monachium, mniejsza o to, starli się z policją. Było kilka ofiar, między innymi zwykły przechodzień, a flaga, którą mieli, flaga ze swastyką, została skąpana w krwi ofiar tamtego zdarzenia. I ta krwawa flaga jest swego rodzaju reliktem przez całą wojnę, czczonym, oddawanym, której oddawany jest hołd, jako taka właśnie relikwia N S D A P, relikwia nazistów. Jak to wykorzystać? No wiecie, no ona gdzieś podróżuje. Czy większym... Kojarzycie te dziecięce podchody w harcerstwie? Może ktoś z was był, jak kradzież flagi przeciwnikom? Czemu nie zrobić tego właśnie nazistom? Nie wyrwać im ich najważniejszej, może nie najważniejszej, ale ważnej relikwii, ich symbolu. Na pewno ich to osłabi. No i teraz pytanie, czy przez te wszystkie wydarzenia krwawa flaga jest dalej tylko zwykłą flagą? Znów pojawiamy się w Górach Sowich i zajmiemy się projektem Reise. Pamiętacie, że w Never Going Home mówiłem, że da się to poprowadzić jako dungeon crawlera? Wydaje mi się, że na przykład mechanika dwa D dwadzieścia bardziej sprzyja walce i taki dungeon crawler może być tutaj bardziej ciekawy i bardziej ciekawy, ciekawszy oraz dużo bardziej dynamiczny, ale trzeba znaleźć odpowiednią lokalizację. Czy może być coś lepszego niż kilometry bunkrów, tuneli w górach? W tym systemie Raizen, w tym miejscu, tak naprawdę przygotowano podziemne miasto, miejsce, w którym mogli się schronić naziści, w którym, w którym mogli funkcjonować, w którym mogli prowadzić swoje badania. Było tam wszystko. Wszystko, co tylko chcesz, drogi mistrzu gry, tam się znajduje i możesz tam umieścić. Do tego są to kilometry, kilometry tuneli, więc nawet nasi bohaterowie mogą znaleźć się tam przypadkiem jako więźniowie I przygoda może polegać na tym, że mają się stamtąd wydostać, bo ktoś z Czarnego Słońca postanowił ich złożyć w ofierze, a na szczęście wartownicy byli nie do końca kompetentni. Nie dotarłem nigdzie do planów tego, ale pewnie jak dobrze poszukacie, gdzieś mogą być. A generatorów map i tego typu rzeczy też jest wiele w internecie, więc znalezienie map czegoś takiego nie powinno stanowić większego problemu. Gdzie więcej złota, pociąg to za mało. Jezioro Toplitz w Austrii. Tam naziści też mieli zatapiać złoto. Generalnie tych opowieści na temat wywożonego złota, ukrytego złota jest tak wiele, że jeżeli masz tylko jakikolwiek pomysł, drogi mistrzu gry, żeby wykorzystać temat z ukryciem złota, no to on będzie dobry. Generalnie są to rzeczy, które musiałem przy przygotowaniu tego filmu olewać, bo tych miejsc, gdzie ma znajdować się to złoto, tych miejsc, w których włożono to złoto, jest tak wiele, że można by nakręcić sam film o tym, a i tak opowieści nie za bardzo by się różniły, byłoby tylko, że wyjechali stąd, zniknęło tam, albo tam ukryli. Więc jeśli chcecie sobie ponurkować, to jezioro jak najbardziej jest miejscem, z którego możecie wyłowić parę złotych monet. A skoro o reliktach mowa, to mamy też globus Hitlera. Hitler miał wielki globus, na którym miał oglądać, co podbije, co będzie jego i planować na podstawie jego mm, jakieś dalsze działania. Globus był wielki, więc transportowanie go też stanowiło problem. A co jeżeli znajduje się on w pociągu Führera albo w jakimś innym miejscu? Może nasi bohaterowie muszą go ukraść, może muszą go sabotować, może muszą zrobić cokolwiek innego jak z tymi innymi reliktami. Bo z tymi reliktami jest podobnie jak z tym złotem. Jest go dużo. Na koniec opowiem wam o operacji Bernhard. O co chodziło i dlaczego zostawiłem ją na koniec? Wydaje mi się, że jest czymś zupełnie innym. Czymś zaskakującym, ale czymś, co na pewno narobiło wiele kłopotów. Operacja Bernhard polegała na tym, że naziści wyciągali z obozów osoby, które znały się na sztuce, na kaligrafii, ale też fałszerzy. I przy ich pomocy podrabiano brytyjską walutę, brytyjskie funty. Wprowadzano je na brytyjski rynek, żeby doprowadzić do krachu, żeby doprowadzić do inflacji, żeby zniszczyć gospodarkę Wielkiej Brytanii. No i znowu, jak wykorzystać to na sesji? Ano tak, że skoro Brytyjczycy już się o tym dowiedzieli, domyślałem się tego, trzeba zniszczyć matrycę, trzeba uwolnić tych ludzi. A skoro nasi agenci zajmują się głównie walką z mitami, a nie tak naprawdę zwykłymi fałszerzami, to może Czarne Słońce, czy może nawet bardziej Nachtwolfe wykorzystuje niebieski kryształ do tego, żeby te banknoty były naprawdę trudne do podrobienia. Może maszyny, których używają, są nim zasilane. Już jak najbardziej powinno być to w zainteresowaniu naszych agentów.
No i to w zasadzie wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Widzimy się za tydzień. Mam nadzieję, że będziemy mówić o wilkołaku, chyba że pojawi się jakiś nowy pomysł. Wtedy śmiało piszcie, bombardujcie mnie takimi pomysłami, takimi potrzebami. To był Wojtek, a wy jesteście na kanale Alis Games. Dzięki za poświęcony czas, cześć i do zobaczenia.